Hej kochani, hej kochani, z tej strony McRobon Stewka i słuchajcie, to jest szybka recenzja dwóch filmów, mianowicie Min, Min, <laughs> Mean Girls dwa tysiące dwadzieścia cztery i Godzilla X Kong The New Empire. Byłem na tych dwóch filmach w kinie, na Mean Girls dwa tygodnie temu, no bo wyszedł wcześniej, a Godzilla dzisiaj. I słuchajcie, zacznijmy od Mean Girls. Eee, pokażę wam gdzieś tu, gdzie macie przewinąć, jeśli interesuje was e, moja recenzja Godzilli. E, będą te recenzje bez spoilerów. Mean Girls dwa tysiące dwadzieścia cztery. Słuchajcie, jeśli nie wiecie, ten film jest na podstawie musicala z Broadwayu, który to musical jest na podstawie filmu. I praktycznie ten film w tym roku to jest taka scena w scenę, remake tego, co było wtedy. Dodatkowo jednak jest dużo piosenek wykonywanych przez całą obsadę i sto tysięcy osób na planie. I słuchajcie, czy ten film mi się podoba? No dałem mu ocenę siedem na dziesięć. Jest ok. Gdyby to był sam film tak sam sobie, bez materiału źródłowego, którego jestem ogromnym fanem, to bym dał pewnie mniej. Moim zdaniem ten film tak po prostu jest niepotrzebny. Jakby I don't care. Jeśli jesteście fanami musicali i Mean Girls, no to możecie go obejrzeć, ale generalnie gdybym go nie obejrzał, to by moje życie w ogóle jakby się nie zmieniło, by było takie samo. E, ogólnie nie był to zły film też, no bo się, już samo to, że jestem fanem oryginału, to wiadomo, że miałem zabawę oglądając ten film teraz. E, piosenki były okej. E, muszę zaznaczyć, że jedyna rzecz, która się wyróżnia, to aktorka, która gra Regina George i mimo, że to jest inne, inne wcielenie, to naprawdę zarąbiście ta dziewczyna gra i w ogóle ma takie fajne miny, takie właśnie bitchy i mega fajny vibe ma, także jej interpretacja tej postaci mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi o pozostałą ilość osób, to bez szału, ewentualnie jeszcze ta dziewczyna, która gra tą głupią taką, to też fajnie. Ale reszta w ogóle Cady, <laughs> whatever. Fajnie, że matka Cady to jest Pam z The Office, to to jest na plus, ale jakby <laughs> to nie ma nic związanego z filmem. No i tyle, kochani. Jakby no nie wyróżnia się nic, zdjęcia się nie wyróżniają. Wręcz bym powiedział, że budżet był niski, bo miałem wrażenie, że film jest nagrany w kilku lokacjach tylko, gdzie ten pierwszy, no, było czuć więcej pieniędzy. I też trochę skróty są takie fabularne zrobione, pewnie przez to, że piosenki zajmują minuty z filmu, no to musieli poucinać kilka scen, które są w oryginale, które sprawiają, że ta droga fabularna jest bardziej taka wiarygodna, a tutaj jest tak przeskakiwane niektóre punkty są. No i tyle, kochani. Także generalnie szczerze, gdy, jeśli nie znacie Mean Girls oryginalnego i plus jeśli nie lubicie piosenek w filmach, to nie idźcie na ten film, nie spodoba, nie spodoba wam się. Otherwise idźcie, jeśli te dwie rzeczy lubicie i znacie. Słuchajcie, teraz czas na Godzilla. Ja ogólnie jestem ogromnym fanem Godzilli, Godzilli i wkurza mnie to, że mówi się poprawnie Godzilla, bo ja zawsze mówiłem Godzilla i mi się nawet podoba Godzilla bardziej niż Godzilla.
E, niestety w tym filmie Godzilli jest bardzo mało i jest podobnie tak jak z tym, chociaż w tym Godzilla versus Kong to przynajmniej oni się lali cały czas, także w sumie oni byli tak obydwoje, ale nie, tak więcej perspektywy było Konga odrobinę wtedy, ale przynajmniej to było bardziej wyrównane. Niestety w tym filmie jest praktycznie głównie Kong znowu, ale tak na maksa, a Godzilla, Godzilla się pojawia tylko co jakiś czas i mnie to irytuje strasznie, bo uwielbiam ją, jakby ja oglądam te filmy dla niej głównie, eee, ale jak się pojawia, to jest po prostu sztos. Ten film szczerze nie był jakiś idealny, mimo że czekałem na niego i się jarałem na niego. Eee, trzeci akt dla mnie był najlepszy. Pierwsze dwa trochę były takie snooze fest, to się nazywa po angielsku, czyli trochę nudy. I ogólnie ten film jest taki absurdalny, bo oni, fajnie, że oni poszli w tę stronę campy. Campy to jest, nie wiem jak to przetłumaczyć na polski, to jest takie głupie, ale śmieszne, zabawne, takie nie biorące się na poważnie i cieszę się, że oni poszli w tę stronę i nie udają, że są jacyś mega głębokim, wiecie, filmem, tylko bawią się sami z sobą, bo tam jest dużo takich scen bez sensu. Niestety mam wrażenie, że w tej części trochę za bardzo polecieli w to i po prostu tam tak oglądasz i dzieją się jakieś rzeczy i ludzie ci, ci tłumaczą, co się dzieje i to jest takie wszystko, że to i tak nie ma sensu jakby. Okej, teraz mi wyjaśniasz jakąś nową w ogóle, y, jakiś nowy proces, który istnieje w tym świecie, ale on i tak nie ma sensu. I później mi wyjaśnić kolejny proces, który jakby, to wszystko jest takie masło maślane i takie po prostu grafomaństwo, w sensie dzieją się rzeczy, które ładnie wyglądają i mają na tobie wzbudzać wrażenie, ale na mnie na przykład nie wzbudzały, bo były bez sensu i to było dla mnie takie okej. <laughs> Okay. Jakby okej, są kolorowe sceny i tyle. Eee, ale ogólnie no film, ja lubię ten film ze względu na to, że to, to, to są takie filmy, które spełniają swoje zadanie, bo Godzilla to jest film, na który idziesz, czy Kong, żeby się zabawić, a nie żeby myśleć nad sensem życia i cieszę się, że ten film spełnia to zadanie, bo jak już jest akcja, to jest zarąbiście. I akcji jest dużo, jakby nie tylko na końcu, też przez cały film ta akcja jest tak posypywana i to mi się podoba. Efekty bomba, kolory super. No Godzilla, Godzilla jest genialna, uwielbiam, uwielbiam ją. Kong też fajnie się spisał i wszystkie inne postacie i też inne potwory. Także pod tym, pod tym względem super. Trochę właśnie za dużo takiego masła maślanego i takiego zmyślania, ale do przeżycia. Ja bym po prostu jak zwykle uciął pół godziny filmu i by było wtedy ideolo. Ale tak czy siak polecam, zwłaszcza na taki właśnie typowy piątkowy wieczór, jak macie ochotę na popcorn, kole i sobie usiąść i tak się odmurzyć i nie myśleć o problemach doczesnych. To jest idealny film na to, po prostu jest tyle takich hype'owych momentów i, i dużo takiej zjadliwej akcji i też niewymagającej, także nie będziecie się męczyć, żeby zrozumieć, o co chodzi. E, także kończąc, po polecam ten film e, jak na taką zabawę typową popcornową i ocenę dam mu honestly osiem na dziesięć. Byłoby więcej, gdyby był krótszy ten film i by było mniej wątków ludzkich, które zawsze są najsłabszą częścią filmów Godzilla. No ale takie jest życie. I byłoby więcej, gdyby było więcej Godzilli. Albo jakby zmienili tytuł, powinni dać tytuł Kong x Godzilla, a nie jest Godzilla, mimo że jest jej najmniej. Sorry, jestem po prostu yy, zły, bo jestem jej fanem i jej nie było. Ale anyway, kochani, polecam wam Te filmy lub nie, jak słyszeliście, i pozdrawiam was i dobranoc i nara.